Będzie ostateczny youtuber, e, którego nazwiemy Pan Misiu, ok? Robimy historię Pana Misia jako youtubera, która w sumie niebawem się rozpocznie, bo już w ten poniedziałek, ale zrobimy taki wstęp. A! A! O kurwa, jak głośno. Proszę ciszej. Proszę, błagam ciszej. Dobra, słuchajcie, robimy ostatecznego Pana Misia. Pan Misio będzie najlepszym youtuberem na świecie. Znaczy, ja mam nadzieję, że będę mógł nazwać swoją postać. To jest pokój Pana Misia. To jest Pan Misio, który... Kurwa, nie wiem, co Pan Misio robi. A może to nie jest Pan Misio? A może Pan Misio tworzy Pana Misia? Nie wiem, co się dzieje. Jako pierwszy! Co? Co ty do mnie pierdolisz, jak ja dopiero kliknąłem nowa gra? Twój potencjał zwrócił naszą uwagę, dlatego dajemy ci złoty bilet, który pozwoli ci wprowadzić się do New Tube City. O kurwa. Mam wrażenie, że trochę mnie poskręca przy tej grze, widzowie. Jeśli przyjmiesz zaproszenie, będę tam na ciebie czekał. Wypierdalaj. I co teraz? A, koniec. A, że takiego mema dali. O nie, kurwa, będę musiał znowu to oglądać. No nie, no i po co ja to klikałem? No i po co ja to klikałem? Okropne rozwiązanie. Czy mam się podjąć wyzwania? I to jest przeprowadź się albo, albo koniec dla ciebie życia. No tak. No dobra. Nie, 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 nie wiem, czy chcę tutaj. Gdzie chcesz mieszkać? Możemy mieszkać w ratuszu, możemy w śródmieściu, albo idziemy do portu, widz- widzowie. Tak, chcę tam. Nie obchodzi mnie nic innego. Chcę na statku mieszkać. Utwórz postać. Chcę być niebieski. Jest! Jesteśmy, widzowie, nowym... Znaczy nowym. Jesteśmy panem Misiem. Jest pan Misiu? Jak wam się pan Misiu podoba? Koksuwa jest. A, dobra, jeszcze te ciuchy. Co to? Koksuwa pan Misio, widzowie, podbijamy internety. Dobra, dajmy mu jakąś kurteczkę, będzie... O, patrzcie! Koks pan Misiu, widzowie. Albo... O, będzie koks pan Misiu. Dobra, czy mogę nazwać moją postać? Tak, pasują mi, bo to jest... No... Będzie pytanie, jak się nazywam? Nikogo nie obchodzi, jak się nazywam? Patrzcie, oto pan Misiu przed wami. Ty się jeszcze tak nie ciesz. Okej, możemy chodzić, widzowie. Mamy prezent lewitujący. Zobaczmy, co w nim jest. A w nim mamy... Czy to robot sprzątający? Uruchamianie. Siema.
Bi, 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 bip. Cześć, jestem Kamedron. Osobisty asystent nagrywający. Bip, bip, bip. A będziesz latał i wszystko rejestrował, tak? No okej. Podaj nazwę drona. Monokumiś niech będzie stalkujący, dobra. Monokumiś? Brzmi cudownie! Mogłem go gówno w takim razie nazwać. Czy mogę już powiedzieć tutaj grze, jak się nazywa? Jest! Koksuwa. Pan Misio jestem. Twój kanał? Mój kanał też jest Pan Misio. Witam. Data urodzenia. Pan Misio nie wiem, kiedy się urodził. Dajmy na to, że czwartego dnia lata. To jest punkt nagrywania, w którym można nagrywać filmy. Takie punkty są rozmieszczone w całym mieście. Okej. A nie, nie. Robocie, ja to nie wychodzę. Ja to chcę się zaszyć tutaj w tych czterech ścianach i nie wychodzić stąd. Nie pierdol mi o nagrywaniu na mieście. Użyj punktu nagrywania, by zarejestrować swój pierwszy vlog. Nagram cię. Nie chcę. Nie chcę, zostaw mnie. Proszę, zostaw mnie. Zostaw mnie. Nie mogę pójść spać? Ej, a ja nie mam tutaj łazienki, ani kuchni, ani nic? Nie mogę stąd wyjść, widzowie. Dobra, nagrajmy tego vloga. Zaczynasz i nieśmiało się witasz? Wchodzisz z pełną energią. Dawaj, panie misiu, z pełną energią. Dobła. Dzwoni ci telefon, nie masz ani chwili spokoju. Puszczasz? Włączasz chillerkę? Masz atak śmiechu? Puszczasz marny żart? Nie, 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 nie. Dajmy na to, że pan misiu zacznie się śmiać w tym momencie. Jak kurwa źle. Pojawia się... Co się pojawia? Uznajesz, że to ci... Ja nie rozumiem, widzowie. No, Kitku nie lubi się pokazywać do kamery. Monokumiś ma już mało baterii. Wylogowujesz się? Prosisz o suby? Dajcie kurwa suba dla pana misia. Dodaj tytuł filmu. Hotuwa pan misio. Bardzo ładnie napisane, Hotuwa oczywiście. E, ja chcę tutaj, ja nie chcę tutaj tytułu wybranych, ja chcę Hotuwa pan misio. Opublikuj. Patrzcie, pan, pan misiu czeka i dostał aż dwa lajki, widzowie. No chuj ci chodzi, dopiero co, co rozpocząłeś. Wiesz, jak ja się cieszyłem z tych moich pierwszych lajków na, na kanale? Dobra, widzowie, robimy gameplaya. Komentarze? Co ty gadasz? Jakie komentarze? Jak kurwa dostałeś dwa lajki, tam komentarzy nawet nie miałeś pod filmem. Ja chcę giereczkę nagrać. Nagrajmy to. Zaczynasz i... Dajmy na to, że pan Misiu się bardzo nieśmiało w tym momencie wita. Dzwoni telefon znowu.
Dąsasz się i... Uznajesz, że to ciekawe info. Puszczasz marny żart. Dobrze, panie misiu. I dalej prosisz o suby. Napierdalasz z subami. dziesięć rzeczy, które cię zaskoczą. Masz te ciekawostki i się ciesz. Dziwna jest ta gra, widzowie. Dziwna jest ta gra. Pan Misio chyba nie będzie najlepszym youtuberem. Patrzcie, suby mu wpier... pięćdziesiąt siedem subów dostał jebany. Co ty chcesz, Xavier? Już północ, czas spać. Wypierdalaj! Nie będziesz mi mówił, kiedy mam spać. Chciałem wcześniej spać. Zostaw mnie w spokoju. No i nie mogę wyjść z tego, z tej chaty. Ej, jak on mnie uwięził tutaj, żeby mu filmy nagrywał. Ale Xavier, wypuść mnie. Dzisiejsze trendy. W dupie z trendami, panie misiu. Będziesz nagrywać, co będziesz chciał. A najlepiej to chciałbym opuścić mieszkanie. Sprawdzać coś. Dobra, ja będę nagrywał, co będę chciał. Ja chcę wyjść z mieszkania. Wypuść mnie! Ej, przetrzymują mnie widzowie, bo ja dalej nie mogę opuścić mieszkania. Wyszedłem z mieszkania, uciekamy stąd. Uciekamy stąd. Porozmawiaj z Blair? Nie wiem, kto to jest. Nie będę z tobą rozmawiał, wstydzę się. Nagrajmy, super, modyfikuj. Przechwycenie konsol. No co? Nie mogę nagrać? Ja chcę gameplaya nagrać. Mogę? Nie? Każe mi z kimś gadać, ale ja nie chcę z tą osobą gadać. Idę spać, widzowie. Dzień dobry, czy wiesz, że w ostatnim tygodniu wiosny... Nie mam pojęcia. Daj mi spokój, naprawdę. Nie chcę, nie chcę jakichś twoich wydarzeń. Xavier, daj mi spokój! Kurwa, dlaczego on mi każe tyle rzeczy robić? Daj mi spokój! Bip, bip. Instaluję aplikację. Ja cię o to nie prosiłem. Zostawcie mnie w spokoju, kurwa. O, dostałem grę. A to dziękuję. I teraz mogę nagrać swojego najlepszego gameplaya na świecie, widzowie. Z... Co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj. Nagraj wideo. Deity of War. Zagrajmy. Dobra, zróbmy zagrajmy, widzowie. Zaczynasz i... Ej, ale to jest znowu to samo. Dajmy na to, że znowu się pan Misiu nieśmiało wita. Dziękujesz followersom za wsparcie. Grasz dla zabawy. Otrzymujesz... No, grasz dla zabawy w tym momencie. Odblokowujesz skórkę i... Pomijasz, wyjaśniasz fabułę. A co ma fabuła do tej skórki? Podtrzymujesz relację. Dalej prosisz o suby. Napierdalasz z tymi subami, panie Misiu.
Tak wam powiem, że średnio mi się spodoba. I subów nie dostaliśmy. Suby są, nie wiem, wkurwione na nas, nie wiem. I tak oto toczyła się kariera pana Misia, który zdobywał wkurwionych subów. sześćdziesięciu trzech już mamy wkurwionych subów. I z radości poszedł spać. I pan Misiu już się w tym świecie nie obudził prawdopodobnie.